Elo, mówi SPEJSON. Dzisiaj odcinek będzie taki trochę gamingowy, a to dlatego, że udało mi się zakosić z Mediamaxu taką jedną gierkę Far Cry Primal. No i w tej grze jesteśmy takim ludkiem, co chodzi po rejonie. O, tam jakiś ziomek się drze. Idziemy sprawdzić, co typ chce. Tu zamiast psa mam takiego wilka. Elo mordy. O ty kurwa lamusie. Bierz go, bierz go psikuta. No, zagryz. O ty chuju, patykiem? I jeb baseballem frajera z Polonii. Psikuta, uważaj! Tygrys! Jeb, jeb w łeb! Teraz nie wiem, co się dzieje za bardzo, chyba trochę w turban dostałem. Na szczęście mam ze sobą kepsa. Wszamał i jak nowy. Teraz uważajcie, dobre będzie. <laughs> W gołębia jakiegoś się zamieniłem. I lecimy nad rejonem. Filuję jak rudy z zafiranki. Spróbujemy się zesrać. <laughs> To ja. Dobra, teraz pokażę, jak można naparzać z łuka. Tutaj się wbiłem do jakiejś wioski ziomeczków innych. Taki ichni Ursynów. O, ty kurna, rzucasz? Ciu, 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 z łuku, kurna, i to jest życie. Pały nie przyjeżdżają robić co chcesz. O ty szmaciarzu. <laughs> Ten to trochę jak cieślak wygląda. Tego chciałeś? I zdech. I kto jest królem dzielni? Uważajcie, komu podskakujecie, kurno. Kto widział, jak mi wybił palca? O, już prosty. Tutka. No i tutaj teraz takie krowy upolowałem z takim moim tygrysem. Nazwałem go Legia Pany. Psikuta mnie ugryzł, bo go kopnąłem. Już się nie kolegujemy. Trzymaj, malutki, nażrij się, no. Dobra, psinka, no. Tylko mnie nie upierdol w rękę, bo cię zastrzelę z łuku. To teraz zobaczymy, co można zrobić z wiadrem benzyny. Ale się jara! Nagrałeś to? <laughs> Ja jestem diabeł! Ciii, bo stara jest w piwnicy. No i ogólnie gierka jest spoko. O, tu jeszcze jeden taki motyw, patrzcie. Ciu, z łuku lina. I wchodzimy. O ty kurwa, urwiesz mi kabel od internetu. <laughs> A ja mam papiery kaskadera. No i tak to właśnie wygląda. Gram już kilka dni i jeszcze mi się nie znudziło. Gierka w pytę. No i tyle na dzisiaj. Do zobaczenia w następnym odcinku. Jak się podobało, daj ok, a jak nie, to
Tak śpiewa cały Grochów po nocy. Tak śpiewa cały Grochów całe dnie.